W sobotę 14 lipca przystań żeglarska w Błotniku gościła najważniejszą osobę w państwie, Bronisława Komorowskiego. Prezydent wraz z żoną i marszałkiem przypłynęli na spotkanie łodzią i na własne oczy mogli podziwiać miejsce, jakie od niedawna jest do dyspozycji dla żeglarzy.
To dla mnie ogromna radość być tutaj w Błotniku na pętli żuławskiej i widzieć, że i w tym obszarze Polska się rozwija. Przez wiele, wiele lat jako prezes Ligi Morskiej Rzecznej pływaliśmy z młodzieżą, z działaczami tej organizacji po Wiśle i po Odrze, prowadząc taką żmudną akcję promocji wielkich rzek jako atrakcji turystycznej, jako szansy dla rozwoju regionu. To nie był najłatwiejszy, najlepszy okres. Dlatego chciałem podziękować i władzom wojewódzkim, i podziękować władzom gminnym za to, że w gminie Cedry zwyciężyło spojrzenie odpowiednie na królowę polskich rzek, Wisłę.
Prezydent przyznał, że obecnie ekologia i ekonomia zachęcają do inwestowania i realizacji projektów, które dają nowe szanse regionom. Dodał również, że na wielkie rzeki nie trzeba patrzeć tylko jako źródło zagrożeń, ale także jako źródło rekreacji i wypoczynku. Nie odbyło się bez podziękowań i wspomnień.
Któż przed laty, powiedziałbym przed 2-3 laty, mógłby sobie wymarzyć, wyśnić to miejsce, w którym się znajdujemy? Prawie nikt nie pamiętał o wodach śródlądowych, takich jak Wisła, Odra, wiele innych polskich rzek, jak Zalew Wiślany.
W XIX wieku Wincenty Pol, jak podróżował po Żuławach, porównał Żuławy do Wenecji, mówiąc, jeżeli Wenecja jest miastem na wodzie, to Żuławy są krajem na wodzie. Ten atut chcemy wykorzystywać.
Zalew Wiślany ma powierzchnię trzykrotnie większą od największego polskiego jeziora Śniardwy. Dzięki nowej przystani żeglarze mogą decydować się nie tylko na pływanie po Mazurach, ale także tutaj po pętli żuławskiej.